Siema, jestem Paffel, to kolejny odcinek na moim kanale. No i dzisiaj robię challenge, że mogę bić tylko knockstickiem. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, no i widzimy się na arence. Elo. Okej, arenka już startuje. No jeszcze chciałbym się odnieść do serwera Minigames. Na razie już są dwie mapy z Bedwarsów, już tak mówię. I myślę, że za dwa tygodnie będą ten... Za dwa tygodnie będą... Będzie otwarcie po prostu serwera. Jeszcze muszę dodać P V P Bedwarsy. Nie, P V P Skywarsy. Ale to już łatwiej będzie. Bedwarsy najciężej raczej się robiło. Dobra, ja tutaj już idę. Kurde, dobra, spadłem. Ale mniejsza. Dobrze, że ten. W sumie dobrze, że spadłem, bo Knocksticka i tak muszę kupić. Bo bym nie mógł bić. Dobra. Knockstick kupiony. Już można iść walczyć. W sumie miecz tutaj odłożę. Będzie trochę ciężej tym Knockstickiem coś poklepać, ale no. Dzisiaj mi się nie chce klepać ogólnie. Dobra. Chłop idzie tutaj. To ja pójdę może do niego. No. Będzie dobre rozwiązanie. Serio. Chłop się rozłączył. Dobra, to ja poczekam może na niego tutaj. Chłop jeszcze refa zjadł. Najgorzej jak będzie chciał się klepać, bo ja na Knocksticka. On bardzo mało zabiera akurat. Tutaj trochę wełny sobie wezmę. No, mordo wyłaź. Dobra, on tam siedzi. Zobaczę, co on tam robi. Ma żelazny miecz. Dobra, pewnie będę mieć ripa, ale jakby tutaj podbiegł, ja bym mu dał dwa hity. Albo nawet jednego, no i by spadł. Ała! Dobra. Pierwsza próba nie wyszła. Lecę do następnej. Druga arena już startuje. Tamta, powiem, była słaba. Bardzo słaba nawet. Jestem żółty. Kurde, zielony się rozłączył. W sumie nawet plusik dla mnie. Plus dla mnie, że ten, że po prostu się rozłączył. Bo po prostu będę mieć drugi generator. I szybciej te patyczki, jak będę ginąć, będę zbierać. W sumie jeszcze rozwalę mu łóżko. Zawsze statystyki to poprawi. Dobra.
I tutaj już właśnie mogę sobie kupić patyczek. Dobra, no to za diamenciki by się, bym się przeszedł. Ogólnie chciałbym was poinformować, że w ciągu miesiąca prawdopodobnie już będzie nowe mikro. Znaczy to jest dobre, ale jednak chcę rozwijać się w tym kierunku ogólnie. Audio, bo tak to nie patrzyłem na mikrofon, no a chcę, żeby jak najlepszej jakości były nagrania. Żeby to się bardziej przyjemnie oglądało, czy jakoś tak to się mówi. No i, i bym musiał jeszcze zacząć obrabiać dźwięk czymś. Audio, żeby czasami szumów nie było, czy coś takiego. Ale to w tamtym mikrofonie chyba szumów nie będzie. Tak myślę. Znaczy wątpię, żeby były jakieś szumy zbędne. Dobra, chłop tutaj już idzie. Dobra, chłop poleciał. O shit. Dobra. Muszę zebrać tutaj. Kurde, dobra. Lipa. Jeszcze jedno podejście i on nie będzie mieć łóżka raczej. Dobra, tymczasem ja sobie secik kupię. I będę musiał trochę odczekać. Trochę muszę odczekać, żeby ten... Żeby ten Knocksticka kupić. Jeszcze kupię w sumie siekierkę. Dobra, kilofik jest. Tutaj układam. Dropnęło. O shit. Dobra. Kurde. Dostał moje chyba całe żelazo. I, znaczy złoto. Najgorzej. O dobra, mogę Knocksticka sobie kupić. Uff, zginął. Właśnie Knockstick wybrałem. Wysłowić się nie umiem. Bo tak fajnie odrzuca jednak. I możesz bez miecza ugrać z diamentowym setem. Normalnie. Dobra, chłop leci tu. Ja muszę tylko na, na tego Knocksticka grać. No dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, coś go nie odrzucało. Z łapki bym spróbował. Albo z siekiery coś. Ale siekiery chyba tutaj obniżyli, obniżyli siekierą obrażenia. Dobra, z łapki go spróbuję. No właśnie. Dobra, stracę to łóżko. Czekam trochę. Dobra, z miecza zacząłem bić, ale nic to nie dało. No ciężka sytuacja była. No to lecę do ostatniej areny. Okej, już ostatnie podejście, czyli ostatnia arena startuje. Jak mi ta arena nie wyjdzie, a raczej... O, dobra, baga mam. Raczej nie wyjdzie, no to piszcie mi w komentarzach wyzwanie, jakie mam zrobić za karę po prostu. I dodatkowy challenge na odcinek. A jutro będzie następny odcinek. Dzisiaj planuję o dwudziestej pierwszej wrzucić, ale to raczej o dwudziestej drugiej wleci, bo nie zdążę wszystkiego ogarnąć w tym filmie. Ja ogólnie zacząłem się ostatnio na TikToku też udzielać. No i jest gicik. Dobra, chłop tu idzie. Spadł? Chyba tak. Dobra, łóżeczka już nie ma. Będę musiał go łapką zabić jakoś. Kurde, nie, nie leci tutaj. Lipa będzie. Będę musiał poczekać. Kurde. Szkoda, że tego mieczyka nie mogę używać. Dobra, biegnie tu. Dobra, zbiłem mu trochę. Choć i tak to nic nie dało. Tutaj w ogóle jak typy sobie latali. O, siema mordo. Dobra, już go nie klepię. Dobra, zabity. Już moje łóżko jest uratowane, więc nie mam się czym przejmować. W sumie nie miałem od początku czym się przejmować. To nie jest gra do stresowania się, tylko do pochillowania. Tutaj mieczyk sobie schowam. Dobra, na diamenciki by się przydało iść. Ale jednak tym knockstickiem to jest ciężki challenge, nie powiem, że nie. Chłop podobno ogarnia. <laughs> No, chyba się myliłem. Dobra, dobra, dobra.
sto piętnaście mu zjechałem z H P. Nie jest źle. Tym bardziej, że z łapki to leciało wszystko. Sobie kupię. O, chciałem z przyzwyczajenia już mieczyk kupować, ale nie, nie mogę niestety. Może tutaj prowizorycznie tak obuduję to łóżko. Przydałoby się. Dobra, chłop ode mnie ucieka. Kurde, bym go klepnął. By było fajnie. Tak to muszę tutaj trochę przykampić. Jakoś, o. No nie, najgorzej, łóżko mi zniszczyli. Dobra. No co? No cóż, kończymy ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie. Do jutra i elo.